Polityka jest pewną grą zespołową i niezwykle ważnym elementem jest pewne doświadczenie polityczne, pewien styl uprawiania polityki.
Czyli mistrz uczeń?
Zdecydowanie tak i pewne wyczucie też polityczne. To jest niezwykle istotne, że jednak to wyczucie polityczne, rozumienie, czytanie pewnych kontekstów w polityce, zwłaszcza międzynarodowej, ale także również i krajowej, ma znaczenie, bo jednak jeżeli państwo zobaczycie na sposób działania Prawa i Sprawiedliwości, pewien ciąg różnego rodzaju decyzji, zdarzeń, to pokazuje, że nasi, bym powiedział, ojcowie założyciele, lider naszego obozu politycznego, naszego środowiska, dzięki któremu w ogóle Prawo i Sprawiedliwość istnieje, przecież pan premier Jarosław Kaczyński, jego brat, świętej pamięci pan prezydent, profesor Lech Kaczyński, w wielu sprawach, w wielu diagnozach, które stawiali dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, mieli rację. I ta rzeczywistość, która się oczywiście zmienia, o czym mówił pan prezes, przyznała im rację. Ta polityczna, społeczna, że te diagnozy co do pewnych układu sił międzynarodowych w kontekście chociażby dzisiejszej wojny na, na Ukrainie i ataku rosyjskiego, w kontekście tego, w którym kierunku powinna iść polityka, jak w ogóle powinny funkcjonować partie polityczne w naszym kraju, że chodzi o pewną uczciwość w życiu publicznym, o tym, że demokracja nie powinna być tylko teatrem pewnych działań, ale jeżeli coś się obiecuje, to potem to się realizuje, to przecież nikt inny, ale właśnie bracia Kaczyńscy są autorem tak naprawdę tak, takiego stylu polityki.